Sesja posterowa, prace naukowe prezentowane podczas konferencji naukowej, tworzone przez gości tak naprawdę konferencji, nie organizatorów. Każdy ma dostęp do takiej sesji posterowej, może obejrzeć poster, może obejrzeć plakat, gdzie jest załączona praca oraz może porozmawiać z autorem posteru. Po konferencji zazwyczaj tworzy się taką księgę posterów, którą udostępnia się uczestnikom konferencji.
Stream, dosłownie tłumacząc strumieniowanie, pod bardziej znaną nazwą transmisja. Transmisją może być zarówno nasz udział w spotkaniu na Teams, jak i stream z wydarzenia, który wcześniej przeszedł mix wideo. Szerzej to zagadnienie opisaliśmy w jednym z naszych webinarów, do którego zapraszam.
Strona www w kontekście eventów online to przede wszystkim i najczęściej landing page, na którym budujemy formularz rejestracyjny z wszystkimi danymi, które są niezbędne do uczestnictwa, do zapisu na daną konferencję czy wydarzenie, ale również miejsce, gdzie można sporo opowiedzieć o konferencji jeszcze przed nią, o prelegentach, o agendzie, o atrakcjach, o tym wszystkim, co równie mocno zachęca do udziału.